To będzie to dla mnie miejscem dokładką do shorta. Z doświadczenia wiem, że takie utrzymanie stóp procentowych bez obniżki ani bez podwyżki powodowało... Cześć, siemanko, w nowym tygodniu. Moi drodzy, dwudziestego szóstego stycznia lecimy z update'em rynkowym. Zobaczymy, czego się spodziewać na Bitcoinie i jakie ja widzę poziomy, co ja rozgrywam i czego ja się spodziewam w następnych tygodniach, miesiącach, a też i godzinach. Ale zanim przejdziemy, pamiętajcie, że to nie są żadne porady inwestycyjne. Jest tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie. Jeżeli chcecie szukać porad, to nie tutaj, tylko gdzie indziej. Moi drodzy, platforma TradingView, wykres B T C U S D T. I mieliśmy bardzo fajny zjazd, e, wczoraj, przez tak naprawdę weekend, gdzie cena doszła do poziomu osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćdziesiąt dolarów za sztukę bitcoina. I z tej strefy aktualnie reagujemy. Ja sobie tylko jeszcze szybko sprawdzę, bo nie sprawdziłem tego wcześniej, a to jest bardzo ważne. A nie, to jeszcze nie. E, więc, bo tutaj jest jeszcze potencjał do zrobienia powtórzenia korekty jeden do jeden, natomiast bardzo lokalnie Bitcoin reaguje ze strefy podażowej numer dwa, tak, zero i pół, tak, i jak przejdziemy sobie na interwał bardzo lokalny, czyli na interwał M piętnaście, no to widzimy, że tutaj trend ten lokalnie wzrostowy został złamany, tak, czyli powinniśmy się spodziewać dalszej kontynuacji spadków z tego miejsca. Strefa podażowa zaliczona, trend lokalnie złamany i możemy się spodziewać dalej odreagowania. I teraz pytanie, czy odreagowanie będzie na wybicie tego dołka z dnia wczorajszego, zgarnięcie płynności i dalej jeszcze atak pod okolice może, e, osiemdziesiąt dziewięć trzysta, czyli po zaliczeniu gapa, który powstał, em, przez ten weekend, czy to już będzie po prostu wykrwawianie się w dół. Ja osobiście na ten moment mnie tak naprawdę nie interesuje do końca to, to co się tutaj lokalnie dzieje. Jeżeli by się okazało, że cena podbije do okolic osiemdziesiąt dziewięć trzysta, to będzie to dla mnie miejscem dokładką do shorta. Dlaczego? Dlatego, że ja na ten moment absolutnie nie spodziewam się, może w dziesięciu procentach, że cena wróci powyżej dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. Czyli te limity na shorta, które mam tutaj, będę usuwać, tak, po wybiciu tej złotej strefy, czyli po wybiciu poziomu osiemdziesiąt pięć dwieście czterdzieści trzy i na każdej podbitce będę po prostu, y, dokładać do tego shorta. Dlaczego uważam, że cena już nie powinna spadać? Dlatego, że moi drodzy, ja mam tutaj bardzo fajny rysunek przygotowany. Y, wrzuciłem ten rysunek wczoraj dla siebie, y, na grupie, która jest oczywiście darmowa. I tutaj tak naprawdę rynek zachowuje się bardzo ładnie. Mamy reakcję spadkową, mamy złamanie trendu lokalnie, tak? Mamy złamanie trendu, czyli ta cała noga wzrostowa, która była w tym miejscu, została zanegowana. To już o tym wiedzieliśmy w listopadzie. I tutaj to, co się tworzyło, to jest tak zwany rising wedge, niektórzy mówią na to flaga, zwał jak zwał, w każdym razie formacja pod co? Pod kontynuację spadków. Docelowy target został zaliczony I z tego docelowego targetu odreagowali, również złamali ten trend wzrostowy, który się tutaj budował i tak naprawdę nie ma po co, by cena wracała powyżej dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów. I jakie są moje kolejne targety? Jest to oczywiście bez zmian. siedemdziesiąt cztery pięćset, sześćdziesiąt sześć pięćset, pięćdziesiąt siedem dwieście, czterdzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć tysięcy dolarów. Czyli cały ten short, który mam w tym miejscu, będę po prostu realizować na tych poziomach. Oczywiście może zamknę trochę wcześniej, trochę później. Zobaczymy, będę Was o tym informować, więc jeżeli, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, zachęcam, by zostawić łapkę, komentarz, a przede wszystkim subskrypcję, żebyście byli właśnie na bieżąco. Więc, em, taki pierwszy mój take profit będzie tu w okolicach tego dołka, który był, czyli w okolicach osiemdziesiąt tysięcy sześćset, a drugi już troszkę większy, by mieć pięćdziesiąt procent pozycji zamknięte, będzie w okolicach siedemdziesiąt cztery pięćset i jest to poziom, który niezmiennie powtarzam, że na, na niego czekam od ostatnich dwóch miesięcy. Więc, em, nie do końca widzę mocne podbicie, tak? Chociaż jeżeli by było, no to byłoby to nic innego jak tylko po prostu podbicie, zgarnięcie płynności ze stref podażowych, domknięcie gapów i po prostu dalsze kontynuacje. Ja bym bardzo sobie życzył takie podbicie, bo to było dla mnie po prostu miejsce do tego, by dorzucić do shorta, nie? Natomiast jeżeli miałbym wyrysować tutaj, jak się cena zachowa, no to po prostu niższe zejścia z lekkimi podbiciami, ale po prostu przez następne miesiące wykrwawianie się w dół, potem jakaś akumulacja na dole, bo często jest jakaś akumulacja i dopiero później kontynuacja końcem tego roku w okolicach października, początek października do, do końca listopada powinniśmy zobaczyć zawrotkę i jak wysokie poziomy, no to to już będziemy musieli oceniać na bieżąco, tak jakby, em, jak dostaniemy takie po prostu spadki. Więc, em, tak to wygląda. Cały czas nas trzyma tutaj dniówka, tak? Trzyma nas dniówka z okolic osiemdziesiąt dziewięć siedemset do dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset około i dopóki cena jest cały czas poniżej tej dniówki, no to właśnie nie ma mowy na to, żeby tutaj cena wyżej tak jakby podbijała. Dopiero się to może zmienić, no jak dniówka się zamknie powyżej. dwudziestego ósmego stycznia, czyli już w tą środę, mamy obniżkę, może nie obniżkę, tylko wyniki odnośnie stóp procentowych i rynek nie spodziewa się obniżki ani podwyżki. Spodziewa się po prostu utrzymania tych stóp procentowych i z doświadczenia wiem, że takie utrzymanie stóp procentowych bez obniżki ani bez podwyżki powodowało po prostu dalszą kontynuację trwającego ruchu. Więc jakby jak to był trend wzrostowy, no to dalej była kontynuacja w górę, a jak był to trend spadkowy, no to była kontynuacja w dół. I w tym wypadku no powinniśmy się spodziewać właśnie tego odreagowania w dół, czyli tej kontynuacji spadków, dlatego tutaj też jestem bearish nastawiony.
Dlatego też tutaj jestem bearish nastawiony, czyli spadkowo i spodziewam się dalszego odreagowania i z każdym podbiciem będę chciał dokładać do pozycji short. Tyle jeżeli chodzi o Bitcoina. Jeżeli jesteś osobą początkującą na tym rynku, nie miałeś styczności wcześniej, a chcesz wiedzieć, co się dokładnie na tym rynku dzieje, chcesz znać moje myśli, moje poziomy, moje update'y i być na bieżąco z rynkiem, a nie reagować po fakcie, prowadzę darmową grupę, gdzie dzielę się swoją wiedzą, podaję swoje poziomy, które rozgrywam codziennie, update'y rynkowe oraz dzielę się ze swoimi zagraniami bez opłat, bez subskrypcji, bez lania wody. Żeby dołączyć, wystarczy założyć konto na giełdzie WEEX, link znajdziecie w opisie i odezwij się na Telegramie do osoby, która jest podana również w opisie. A przejdźmy sobie teraz do E T H. Tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Wybiliśmy poziom dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć, wybiliśmy złotą strefę, więc tutaj jeżeli chodzi o E T H, no to aktualnie reagujemy z H cztery oporu, tak? Jak byliśmy powyżej tego, e, wsparcia wtedy, no to cały czas cena się utrzymywała i mieliśmy kontynuację ruchu w górę. Na ten moment jest to nasz opór, tak? I tutaj tak naprawdę trend wzrostowy również został złamany, tak? Czyli to, co się tutaj lokalnie budowało, zostało złamane, więc co powinniśmy się spodziewać? Po prostu odreagowania w dół. I jeżeli chodzi o E T H, no tutaj, moi drodzy, bez zmian targety są bardzo podobne jak na Bitcoinie, czyli po prostu niższe dołki dwa tysiące czterysta, dwa tysiące sto, a nawet poniżej okolic, poniżej poziomu tysiąc osiemset dolarów, więc te targety są dość niskie i tutaj nie spodziewam się żadnych fajerwerków, żadnego mocniejszego podbicia, tylko po prostu dalej odreagowania w dół. Co prawda, do F O M C u, do dwudziestego ósmego stycznia może być jakieś podbicie, tak? Nie jakieś duże, natomiast może się jakieś podbicie faktycznie pojawić. Natomiast i tak później dalej spodziewam się tej kontynu-, tej kontynuacji spadków. Wszystko się, się zmieni, jeżeli by się okazało, że, em, już w tą środę dwudziestego ósmego stycznia wszystko się może zmienić. Jeżeli już w tą środę dwudziestego ósmego stycznia okazałaby się jakaś obniżka stóp procentowych bądź podwyżka, no to to wtedy zmienia tak naprawdę grę i wtedy, e, te targety też się mogą potencjalnie zmienić na kolejne miesiące. Także, e, bądźcie w środę na wynikach, zbadajcie, czy jest obniżka, czy jest podwyżka. Ja oczywiście u siebie na, na grupie o tym zawsze informuję, jakie są wyniki i bądźcie koniecznie w czwartek na, em, na update'cie rynkowym po prostu, który jest na YouTubie, ponieważ są w poniedziałki, wtorki, czwartki, żeby wiedzieć, czego się dalej spodziewam. Natomiast tak jak mówię, po raz ostatni powtórzę, dalej się spodziewam odreagowania, nie ma tutaj nic na razie bullish, nie ma nic pod wzrosty, dlatego mój bias to jest spadkowy i ja skupiam się głównie na shortach, ok? To było na tyle. Jeżeli Wam się te materiały podobają, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bie-, na bieżąco, no to konieczne jest subskrypcja, zostawić dzwoneczek, żebyście byli na każdym update'cie rynkowym. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.